Hej, witajcie. Tu mam Manieczka. Taki szybki haul z Avon. Mamy tutaj taki żel pod prysznic, bo dzisiaj odebrałam razem z mamą, naszej konsultantki. Kremik do twarzy na noc 35+, tam chyba tak pisało. Ja sobie wzięłam maskę hydrożelową, nawet zapomniałam, że ją wzięłam. Koreańską, także wypróbujemy na pewno. Olejek do włosów, taki malusi, chyba z oliwą z oliwek, coś takiego. Jest Maniek, spray do butów i tutaj i do stóp. I mama wzięła taki zestaw, jeden za 45 był, a drugi za 42. I tu mamy Maximę razem z tym balsamem i perfumami, chyba 50, tak? I tutaj jakiś Life Color. I tutaj też mamy perfumetkę, balsam i ten perfum też 50. Także taki szybki haul. Zaraz wszystko przesyłam i będę składać dla Was. Także taki szybki haul. Prawda, Maniu? Prawda. Kotka było mało, to kotka pokażemy. Jeszcze Wam pokażę buteleczki. Tak wygląda z tej Maximy. Bardzo ładna. I ten Life Color. Piękna. Mam nożyczki. I mam paczkę. Pan kurier pytał, pani Paulina, jest of course. Jakby nie patrzeć, to ja. Także zaraz zobaczymy, co przyszło. Znaczy ja wiem, co przyszło. Fakturka. Nie no, nie fakturka. Zamówiłam sobie stanik zwykły, prosty. To Wam na szybko pokażę. Zwykły, biały, prosty z push-upem. Mam nadzieję, że w niego wlezę, bo jak nie, to się załamię. Dobra, jedziemy dalej. Ulotki, dobra. Tu mam podkoszulkę z kotem, bo spodobała mi się. Wzięłam sobie jak zwykle rozmiar L, bo ja wolę mieć większą, ale ta L-ka jest taka na styk, bym <laughs> powiedziała. Nie? I także tak wygląda ten kotek z napisem Nope. Także L-ka taka niekoniecznie. Chyba że znowu wszyli złą metkę, jak zawsze. I teraz już buty same. Tak podejrzewam. Pierwsza para. Marzyny sandałki. Tak wyglądają.
Bardzo ładne.
No i takie lekkie buciki. Także to są jedne. Aha, może powiem cenę.
Więc tak. T-shirt kosztował 2 dychy. Sandałki 50, biustonosz 23. Tu nie wiem, co będzie. A, marzenki, lakierki. I one kosztowały też 2 dychy. Zaraz Wam pokażę. O, takie. Może jak Ty w ogóle nagrywasz? To na pewno tam wszystko jest dobrze?
Mhm.
No nie, bo tak krzywo trzymasz to. Że zastanawiam się, czy coś widzą. To Wam jeszcze pokażę zegarek sobie.
Znaczy produkty widzą, ciebie niekoniecznie.
Mnie nie muszą. No. Zegarek. Też sobie zamówiłam chyba za 25 zł. Fajny taki z malutką tarczą i na różowym, jasnym paseczku. Także spoko, właśnie czegoś szukałam takiego małego, zgrabnego. Także tak wygląda. Teraz chyba będą moje buciki. Zamówiłam sobie kolejne espadryle, tylko że tą razem są takie srebrne i mają zapinane tutaj. Widać? I taki minimalny obcasik mają. No jak trzymasz tak, to na pewno nie <laughs> widać.
A ja pokazuję w przybliżeniu.
Także tak. I tutaj jeszcze są dziadka Reeboki, bo zażyczył sobie. Także pokażę Wam. O, jaką neonową sznurówkę mają. Taką. Nawet nie są bardzo za kostkę, nie?
No, tak gorzej wyglądały
Na stronie, nie?
no, na stronie.
Ale fajne są ogólnie. Mam nadzieję, że mu się spodobają. Także takie Reeboki. No i to tyle, takie zamówienie. Jak dziadkowi się sprawdzą z tej stronki, z e-butiku te sportowe buty, to też sobie zamówię, bo mi się nie chce chodzić po sklepach. No także taki szybki haul by był. I